Moi drodzy, we vlogu Czym żyje Grecja 4 mówiłam wam, że dzielnica Pangrati została wyróżniona przez magazyn Time Out jako jedna z 51 najlepszych dzielnic świata. Dlaczego tak się stało? Dlaczego reporter tego właśnie magazynu postanowił wyróżnić tą dzielnicę? Ja wam powiem, że dzielnica jest naprawdę bardzo ciekawa. W tej chwili znajdujemy się na dzielnicy Pangrati. Jest bardzo ciekawa, jest tutaj bardzo dużo muzeum. Wyobraźcie sobie, to jest taka mekka kulturowa. Wydaje mi się, że na Pangrati jest więcej muzeum niż w jakiejkolwiek innej dzielnicy w Grecji, w Atenach ogólnie. Jest tutaj właśnie bardzo dużo kawiarni, kawiarenek, placyków. Są tutaj dwie najlepsze restauracje z całej Grecji, które wam zresztą pokażę. Znajduje się tutaj Galeria Narodowa, znajduje się tutaj Muzeum Wojenne. Jest tutaj naprawdę, dzielnica jest bardzo, bardzo ciekawa, więc jeśli jesteście zainteresowani tym, jak wygląda Pangrati, zostańcie ze mną. Tych, którzy jednak zdecydowali się ze mną zostać, witam bardzo, bardzo serdecznie. Jesteśmy właśnie na dzielnicy Pangrati. Moi drodzy, co ja sądzę o tej dzielnicy? Ja tutaj mieszkałam przez jakieś 2-3 lata, no chyba tak 2,5 powiedzmy. Ja wam powiem, że ta dzielnica ma oczywiście swoje blaski i cienie. Dlatego, że tak na pewno jest bardzo ciekawa, jest tutaj co robić. Ja wam już kiedyś mówiłam, bo na tej dzielnicy ma oczywiście knajpkę Edytka, moja koleżanka. Tutaj mieszka bardzo dużo artystów. Ta dzielnica jest bardzo ciekawa. Jest bardzo dużo muzea, jest życie, jest gwar, szczególnie wieczorem. Te wszystkie tutaj knajpki, kawiarenki są jak najbardziej pełne. Ale właśnie przez to, że jest chaos, że jest dużo ludzi, jest taki problem, że na przykład jest problem w parkowaniu. Żeby zaparkować na Pangrati, to naprawdę trzeba być pilotem, bo parkuje się naprawdę co do jednego centymetra. Następna sprawa, moi drodzy, mieszkając tutaj w takim gwarze cały czas, no jest troszeczkę męczące. Ja na przykład na mojej dzielnicy, ja mam do Pangrati, ja mam 5 minut, dosłownie 5 minut. Ja schodzę z mojej góry i już jestem na tej dzielnicy. Ja mam właśnie spokój, bo ja mam, u mnie właśnie nie ma jakichś ruchliwych ulic, jest właśnie bardzo spokojnie. I co ma ta moja dzielnica? Właśnie ta moja dzielnica to ma właśnie knajpki, kawiarenki, no i oczywiście supermarkety, minimarkety, ale właśnie nie ma czegoś takiego jak telefonie. Jeśli mam jakiś problem z telefonem czy coś, to właśnie muszę iść na Pangrati. Nie ma banków. Żeby iść do banku, też muszę iść na Pangrati.
Nie ma właśnie sklepów takich dużych, odzieżowych, jak na przykład Bershka, też muszę iść na Pangrati. Nie ma sklepów typu Hondos Center. Hondos Center to jest taki duży sklep z chemią, gdzie kupuję zwykle sobie farbę do włosów. Też muszę tam iść właśnie na Pangrati. Więc jak widzicie, każda dzielnica ma swoje takie blaski i cienie. I właśnie Pangrati właśnie to ona jest świetną dzielnicą na to, żeby się fajnie bawić, żeby spotkać się ze znajomymi, żeby zobaczyć właśnie dużo wspaniałych rzeczy. Tak jak Wam mówiłam, jest właśnie ta Międzynarodowa Galeria Sztuki, jest Muzeum Wojska, które Wam zresztą pokażę. Jest bardzo ciekawa, no ale właśnie musicie lubić taki chaos. Także moi drodzy, znajdujemy się teraz w Muzeum Fundacji Wasilisa i Lysiasa Goulandrisa. Jest to jedna z najważniejszych prywatnych kolekcji. A co możemy tutaj zobaczyć w tym muzeum? Moi drodzy, dzieła takich mistrzów jak Van Gogh, Monet, Picasso, Lautrec, Lichtenstein, czyli naprawdę tacy artyści z najwyższej półki, bym powiedziała. A nie widziałam jeszcze tego muzeum, mam nadzieję, że w weekend to nadrobię, bo naprawdę muzeum wygląda bardzo interesująco. Jeszcze jako ciekawostkę powiem Wam, że na dachu tego budynku znajduje się w tej chwili najlepsza restauracja w Atenach.
Moi drodzy, a tu właśnie jest gmach Galerii Narodowej. Widać, jest to ogromny budynek, w sumie mieści 15 tysięcy obrazów i rzeźb. W ogóle wiecie co, mi ten budynek w ogóle przypomina Muzeum Akropolu, też bardzo podobny, taki szklany. A tu jest ogród, też możemy podziwiać jakieś eksponaty, jak widzimy, coś tam tutaj jest. A z tej strony jest wejście, w tej chwili chyba jest zamknięte. No ale moi drodzy, co możemy tutaj ciekawego zobaczyć? Moi drodzy, możemy zobaczyć takie dzieła mistrzów jak El Greco, Lucia Giordano, Lorenzo Valenciano. Moi drodzy, jesteśmy w Muzeum Wojskowym, które zostało założone w 1975 roku w celu gromadzenia wszelkich pamiątek wojskowych i z II wojny światowej, i po II wojnie światowej. Wiecie co, ja nie weszłam do środka, ale zrobiłam sobie taką rundkę tutaj tylko po podwórku i normalnie jestem zachwycona tym, co ja tutaj widzę. Ja wam zaraz to wszystko pokażę, bo muzeum jest duże, widać, że jest takie nowoczesne, ale jest tutaj dużo właśnie takich wspaniałych maszyn, na przykład o, tutaj mamy jakąś wyrzutnię rakiet, jakąś rakietnicę, ja się na tym w ogóle nie znam, moi drodzy, ale tak mi na to wygląda. Zaraz wam pokażę inne rzeczy. Zobaczcie tutaj, jaki piękny samolot wojskowy. No ja oczywiście, wiecie, o wojskowości nie mam zielonego, zieloniutkiego pojęcia, więc ja bym tutaj potrzebowała nawet jakiegoś kustosza tego muzeum, który mógłby mi coś na ten temat powiedzieć, ale nie wiem, ono jest chyba zamknięte w tym momencie, ale jak najbardziej jest otwarte wejście, że można tutaj wejść, jeśli jesteś w Atenach i przechodzisz przez Pangrati, to ja bym powiedziała jak najbardziej, zobacz sobie to piękne miejsce, to ciekawe miejsce.
No powiem wam, że mi się bardzo podoba. Zobaczcie, tutaj też taka wielka jakaś maszyna, samolot. Nie mogę tutaj dalej do niego, bliżej do niego podejść, ale od tej perspektywy wam pokażę. Tutaj następny taki samolot. Pięknie, nie? Tutaj jest jakiś wielki, długi, taki starodawny samolot jest. Oczywiście się na tym nie znam. Jeśli wy wiecie, jak się nazywają. Amelia, ta pierwsza pilotka takim czymś chyba przeleciała przez ocean, mi się wydaje. I właśnie fajne, naprawdę bardzo fajny samolocik. A tutaj, moi drodzy, helikopter. Zobaczcie, piękne. Tutaj znowu jakaś wyrzutnia rakiet, coś takiego. Może tam bliżej będę mogła podejść, mam nadzieję, że nic. Co tam jest? Tu są jakieś rzeźby. No i tutaj znowu jakaś wyrzutnia. Jak najbardziej, moi drodzy, bardzo ładnie to wygląda, nawet z zewnątrz. Bardzo, bardzo ciekawe eksponaty. Weszłam jeszcze tutaj troszeczkę głębiej. Jest taki drugi balkon, gdzie są też różne tego typu rzeczy. No i szkoda, że nie piszę, co to jest. Ktoś, kto lubi tego typu wojskowe obiekty, podejrzewam, że będzie zachwycony. Oczywiście wszyscy milusińscy, mali chłopcy oczywiście, nie wiem, może też małe dziewczynki. Nie znam się na tym. Jeszcze wam tutaj pokażę. Jest kilka takich eksponatów. Patrzcie, te rzeczy można sobie tutaj za darmo zobaczyć. Nie widzę, żeby był jakiś zakaz, czy w ogóle nie, tym razem ja nie łamałam żadnych zakazów. Normalnie weszłam tak jak mogłam. Zobaczcie, tutaj są różnego rodzaju wyrzutnie rakietowe, rakietnice, ale zajebisty karabin. Do tych, o, można podejść z bliska. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Taki karabinek. W ogóle powiedziałabym, że bardzo interesujące muzeum. Tutaj też cały rząd takich maszyn wojskowych.
Moi drodzy, jesteśmy na Platii dei Liolani. To jest ostatnia platia, którą wam pokażę. To jest Hondos Center. Tutaj wszystkie greckie kobiety przychodzą na swoją podróż piękna i urody. Tutaj się zwykle zaopatrujemy w kosmetyki. Proszę bardzo, jak nam ładnie pan pomachał. I moi drodzy, jak widzicie, tutaj też jest straszny chaos. Straszny chaos. Tutaj w ogóle tędy przejechać, ja wam tutaj to na chwilę pokażę. Tędy przejechać naprawdę trzeba mieć nerwy ze stali. Za każdym razem, kiedy tędy przejeżdżamy, to jest w ogóle straszny korek. To jest po prostu też takie ścisłe centrum handlowe. Tutaj są wszystkie właśnie sklepy, sklepiki, kawiarnie, kawiarenki. I oczywiście z tego cała Grecja żyje. Ja w tym momencie byłam w Bershka, kupiłam sobie dżinsy i tak idąc właśnie tą drogą tutaj, czekajcie, tą drogą nie, tą drogą tutaj na wprost, ja by jakby szła cały, cały czas wprost, to ja dojdę do mojego domku. Ja się właśnie już będę w tym momencie zbierać. Dzisiaj było 26 stopni, także było bardzo ciepło. Naprawdę się zgrzałam i troszkę już mnie już też nogi bolą. Także moi drodzy, tym akcentem będę się z wami oczywiście żegnać. Mam nadzieję, że dzielnica wam się podobała, że Time Out coś wiedział po prostu, ale jak zgódźcie się ze mną, że od mojej strony, jak idziemy od strony Imitu, ta dzielnica była dużo ładniejsza, dużo spokojniejsza. Im bliżej centrum oczywiście, tym większy chaos. Mieliście okazję tego doświadczyć. Mam nadzieję, że Pangrati się wam podobało. Czyli ode mnie to już będzie wszystko. Buziaki z Aten. Pa, pa!